Riverside to zespół składający się z trzech muzyków tworzących rock progresywny. Kapela działa od 2003 roku i zdobyła uznanie wśród słuchaczy nie tylko w Polsce, ale także za granicą. W ostatni piątek w Miejskim Domu Kultury Batory odbył się ich koncert. Wydarzenie nawiązywało do mającego wcześniej miejsce w Chorzowie Vinyl Festiwalu.
Jak już zapowiadaliśmy wcześniej, Vinyl Festival chcemy, aby trwał przez cały rok, między innymi właśnie poprzez organizację takich imprez jak dzisiejszy koncert zespołu Riverside. No, grupa, której renoma wykracza daleko, daleko poza nasz kraj. Właśnie niedawno wrócili z tournée po Stanach Zjednoczonych. Znakomicie sobie radzą w salach koncertowych Europy Zachodniej. No i oczywiście, jak widać po frekwencji dzisiaj, również w naszym kraju. Natomiast to, co wyróżnia nasz festiwal, nie ograniczamy się wyłącznie do koncertu. Staramy się zawsze przybliżyć różne gatunki muzyczne. Dzisiaj będzie to rock progresywny i zaraz po koncercie zapraszamy zarówno uczestników tego wydarzenia, jak i wszystkich pozostałych, którym nie udało się kupić biletu, na spotkanie w ramach nocy na dworze Karmazynowego Króla. Dziedziniec i parking MDK Batory został dzisiaj przearanżowany, zaanektowany na potrzeby właśnie tej cudownej muzyki. Będziemy słuchać zarówno utworów sprzed lat, jak i tych z ostatniego okresu. Wszystko będzie podane w pięknej, niepowtarzalnej aranżacji i spięte słowem doktora Jacka Kurka.
Mamy tak zwane after party, czyli słuchanie muzyki z płyt winylowych i to nie byle jakiej, bo to muzyka, która stała u źródeł symfonicznego rocka. Mija 50 lat od debiutu zespołu King Crimson i w hołdzie temu zespołowi i tej muzyce chcemy poświęcić tę wyjątkową noc. Trudne zadanie, wzruszające przede wszystkim.